Dajesz, dajesz, Oliwka.
Dawaj, Nikola, dawaj.
Na głowę, Oliwka.
Dobrze.
Brawo! A, nie nabiło.
Dawaj, Nikola, dawaj. Dawaj.
Dobrze, nabiło.
Dobrze, dawaj. Dawaj, Nikola, dawaj.
Ciśnij, Nikola, ciśnij. Dobrze.
Dobrze. Tak, nie weszło, Nikola. Dawaj. Weszło.
Oddychaj. Dawaj, dawaj, dobrze. Nikola, czujna, czujna.
Dobrze, dawaj, Nikola.
Kop.
Oliwka!
Dawaj! Dawaj, Oliwia!
Forever is the strangest thing. It's shorter than
Dawaj, Nikola, dawaj.
no thing.
Kop! Kop, Nikola! Dobrze, nabiło, dobrze.
Dawaj!
Dawaj, Nikola, ostatnie 10 sekund. Dawaj, ciśnij.
Dobrze.
Brawo, Nikola, wygrała.
Zmęczenie.
No.
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the lighter, baby.
Drugie, pierwsze, najlepsze.
Lecimy?
Nie, jeszcze.
A, dobra. A zobacz, zobacz, Nikola, która godzina. No.
Poczekaj, nie. Właśnie jest grany mecz chyba.
No mecze grają, no.
Słuchajcie, słuchajcie, jak oglądacie ten film, dla mnie, jeżeli mnie lubicie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I jak będzie 200 tysięcy subskrypcji na tym kanale, to zmuszę tatę, żeby nagrywał częściej.
Dobra. No na tym.
Legio! Nie no.
Nie, w czym coś tam. Nie wiem w sumie, co to za mecz.
Oj, piesek też świruje, tak jak nasz.
Kibice w każdym bądź razie.
Patrz, mamo, ten piesek.
Żeby całą.
Torta filmuje.
Potem musiał być ile kalorii jadłem.
Ciebie nie. Bo jeszcze cię polubią i będziesz sławna.
Cześć. Czemu? Nagrywa na YouTube'a. Hej! Ej, nie tak z bliska mnie.
A, bo Nikolcia chce być cała. Torta nagrywa, żeby była pamiątka.
On nagrywa, jak torta jemy.
No.
Ale co to jest to? To jest podróba.
To nie jest masa cukrowa, słuchajcie.
Szkoda. Bo ja...
분신사바, 분신사바, 置いてください。